Hej, cześć, witajcie! Dzisiaj pokażę Wam domowy sposób na kiszenie ogórków. Standardowo przypominam Wam o łapkach, komentarzach i subskrypcjach, żeby wesprzeć mój kanał. Ja uszykowałam słoik czterolitrowy. Wcześniej go umyłam, a także w środku wyparzyłam gorącą wodą. Do kiszenia ogórków możemy użyć takich dużych, przyrośniętych ogórków, ale musimy się wtedy liczyć z tym, że po ukiszeniu zrobią się miękkie i w środku będą puste. Możemy też wziąć takie mniejsze ogórki. Jest to lepszy wybór, gdy ogórki będziemy jeść same, a nie na przykład w sałatce. Przechylając słoik, układamy wcześniej umyte ogórki pionowo, jak najciaśniej możemy, by nie wypływały na górę. Warto także dodać, że najlepiej używać własnych ogórków z własnego ogrodu. Wtedy jesteśmy pewni, że wyjdą nam kiszonki. Ogórki kupne często są mocno nawożone i po dłuższym kiszeniu ogórki mogą śmierdzieć i nie nadawać się do jedzenia. Po ułożeniu pierwszej warstwy dodajemy korzeń chrzanu. Niektórzy dodają także jego liść, a także liść dębu lub wiśni. Dodajemy obrane ząbki czosnku, a także ziarnka suszonego pieprzu czarnego. Wszystko przykrywamy gałązką kopru. Teraz dalej możemy wkładać ogórki. Gdy nie zmieszczą się już pionowo, możemy układać je poziomo na tyle ciasno, by nie mogły wypłynąć na wierzch. Teraz cały słoik mamy zapełniony ogórkami. Wystarczy teraz zalać je przygotowaną, a następnie ostudzoną wodą. Na litr wody przypada łyżeczka soli dodana podczas gotowania. Woda musi zakryć ogórki całkowicie. Po kilku dniach, gdy woda zrobi się mętna, powstają nam ogórki małosolne. Natomiast, by były w pełni kiszone, zajmuje to około dwóch do trzech tygodni. Słoiki najlepiej przechowywać w chłodzie, by proces fermentacji nie przebiegał za szybko. Trzeba pamiętać, że w pierwszych dniach ze słoików może wypływać woda.